Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale w filmie, którym będzie troszeczkę takim moim malutkim wyzwaniem, troszeczkę takim eksperymentem. O czym mówię? O trybie pierwszoosobowym. Ja kiedyś niejednokrotnie mówiłam, że widziałam ogromny potencjał w trybie pierwszoosobowym i strasznie się cieszyłam na tą aktualizację. No a koniec końców, no okazało się to troszeczkę inne niż e, mi się wydawało, niż e, ja oczekiwałam i tak dalej, i tak dalej. I prawdę mówiąc, mało co wykorzystywałam e, to w swoich rozgrywkach, bo to po prostu się nie opłacało. Więc w sumie użytkowane to było tylko na samym początku, żeby wypróbować, jak to działa i nic więcej. I dzisiaj postanowiłam e, przegrać sobie jakąś rozgrywkę. Krótszą, dłuższą, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nie wiem sama. Z Bellą Ćwir, ale w trybie pierwszoosobowym. Ja widziałam na zagranicznym YouTubie właśnie też takie challenge, że ludzie grali cały dzień e, w tym trybie albo jakiś tam określony czas. Ja zobaczę, jak mi to pójdzie i jak to będzie tak naprawdę teraz wyglądało, bo w sumie nie wiem. Nie wiem, nie wiem czego się spodziewać, bo ja YouTube'a nie oglądam, więc tylko czasami widziałam, jak mi gdzieś mignęły jakieś propozycje takich filmów do oglądania. Więc przejdźmy do grania. Tryb pierwszoosobowy włączamy poprzez naciśnięcie Tab i Shift w tym samym czasie. Ja w ogóle nawet o tym często zapominam, jak to się uruchamiało, przez to, że tego nie używam zupełnie. I w ogóle śmieszna sytuacja, bo weszłam sobie do rozgrywki, no i Bella stoi na jakimś stole, ja nie wiem w ogóle, o co jej chodzi. Zupełnie nie mam zielonego pojęcia, więc ja myślę, że na start po prostu na początek wrócimy do domu i spróbujemy żyć rodzinnie w trybie pierwszoosobowym. Zapraszam do oglądania. Aha, słuchajcie, bo ona nie chce stąd zejść, patrzcie. Nie no, świetnie, świetnie zaczyna, naprawdę. E, no dobra, słuchajcie, rodzinka sobie stoi pod domem, cała rodzinka, więc my włączamy tryb pierwszoosobowy. Zobacz, ja nie będę z niego w ogóle wychodziła. W ogóle, no niech się dzieje wola boska, jak to mówią. No dobra, jesteśmy tutaj. O, możemy się z nim um, ucałować mu dłonie. Dobra, mnie to już zaczyna śmieszyć, co nie? Mnie to już bawi. Ja mam też taki, takie poczucie humoru, że mnie to rzeczywiście będzie... Oj.
Że mnie to rzeczywiście będzie bawiło. O, zróbmy sobie na początek e, coś, e, coś takiego z ciekawości, e, bo nigdy tego nie widziałam, a ludzie często e, takie robią właśnie tytuły filmów, że właśnie to robią w trybie pierwszoosobowym, więc ja nawet nie wiem, czego się, się spodziewać. Nie no, ja wam powiem, że to jest naprawdę bardzo fajny sposób na rozgrywkę. Ale można sobie tak e, dom pooglądać w całości, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Takie, takie bardzo realistyczne to jest. No idźcie. Jezu, ona zaraz w niego wejdzie. Jakbym film normalnie oglądała jakiś. Okej. Okay. Hey, baby. Boże, ja zawsze muszę zacząć rozgrywkę od takich rzeczy, naprawdę. Nie rozumiem siebie. Aha. Ja chociaż myślałam, że tu się będzie ekran ruszał. Cokolwiek. No ale nic z tym nie... Oj. Oj. Bella, co się ci stało w szyję? Dobra, koniec tego, już nie chcę. Nie chcę już. O. Kliknęłam na nią. Nie, dobra, wstaję. Oj. Nie, nie wstała. Wstawaj, Bella. Bella. Aha, oni dalej leżą. O matko boska, czy wy to widzicie? Nie śpi. Niech poćwiczy śpiewanie, to chociaż wstanie. O dobra, wstała. Sorry. Dobra, idźmy, nie wiem. Widzę, że ty chcesz w ogóle spać, ale to jeszcze nie... Aha, ja teraz nie mam jakiej wyłączyć e, tego. Tego śpiewania. No dobra, słuchajcie, odezwę się, jak przestanie śpiewać. Ona nadal to robi. E, wszyscy przyszli oglądać, jak śpiewam. Dobra, e, rada na przyszłość. Nie klikać rzeczy, które trwają zbyt długo. Nie no dobra, bo ona będzie śpiewać do jutra. <laughs> O, jak się cieszy. Jak on się patrzy. Bawi mnie to naprawdę. No dobra, to niech ona pójdzie... Oj, się wystraszyłam go. Niech ona pójdzie spać, a bo... E, bo... Bo ona chce spać. Więc widzimy się z samego rana. Okej, widzę, że idziemy już tutaj to śniadanie robić. W ogóle jakoś tak szybko ona się rusza strasznie. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale dobra, sobie tutaj zrobi, e, zrobi sobie tutaj e, jedzenie. Widzę, że się zrobiła akurat głodna, więc myślę, że to... E, taki długi palec. Myślę, że to e, w sam raz e, wspaniały będzie e, posiłek. O, od razu sobie wzięła. Oj, nie chcę ci w szyję patrzeć. Dobra, w porządku. A czuję się, jakbym to ja jadła. <laughs> Naprawdę. No i co, te drzwi... O, otwarte! Nie. Mm.
Jezu, dlaczego tak? O, przyszedł z nami zjeść, zobaczcie, ale my już skończyliśmy. Oj, gdzie ja idę? Okej, tutaj, w porządku. Ale ładnie myję naczynka. Dobra, niech sobie poćwiczę umiejętności aktorskie. O. Nie, myślałam, że to będzie bardziej takie, wiecie, mm, tutaj widoczne, ale ona się za bardzo majta w tym lustrze. Stwierdziłam, że pojedziemy sobie na basen. Podoba mi się najbardziej chyba chodzenie z tego wszystkiego, naprawdę. A gdzie ona idzie? Może ona nie idzie do... Nie chce iść do pracy. A? Wracaj. A wiecie, tak ją coś wyczułam, że... O, dobra, wróciła, okej. Teraz może podróżować. Okej, idziemy teraz sobie na basen. Zobaczymy, jak tutaj nasza Bella na basenie będzie się zachowywać, jak tam jej pójdzie pływanko i skakanie. Którędy my tutaj idziemy? Boziu. O, jak biegnie. Widzę, jak biegnie. Dobra. E, niech sobie skoczy. Wysoko nawet. Ło! Powiem wam, że wyglądało to naprawdę bardzo, bardzo e, zjawiskowo, bym powiedziała. Podryfujmy sobie na plecach teraz może. Tak dla czegoś innego. Ha, jednak wychodzi. Okej. Oj, gdzie ona biegnie? Halo! Patrzcie, ona wychodzi, zrezygnowała. Mm. Okej. No i wracamy z powrotem. Tak się ten... A tam jakaś baba nago. O, bo ja mam teraz dryfować na plecach podobno. O Jezu. Oj. Słuchajcie, nie mogę się obrócić. Gdzie ja mam patrzeć? O Matko Boska. Jezu. Może pływaj w basenie normalnie. Dobra, odnalazłam się, ale już mi się... Ha halo, co, co ta pani robi? Oj, zagubiłyśmy się. Bella, Bella, gdzie jest ta pani? Bo ty tu sobie chciałaś e, z panią porozmawiać. O, możemy z nią na przykład przyjaźnie się powitać. Oni to wszyscy do niej przypłynęli, zobaczcie. <laughs> Wszyscy do niej przypłynęli, bo robi wrażenie tutaj na basenie nam. Ochlapmy ją. No tu ziomek se wskoczył. O, a my gdzie? Idziemy ją chlapać tak z bliska? Y. <laughs> <laughs> Jaką minę miała. No dobra, słuchajcie. Ja myślę, że, że e, tryb pierwszoosobowy mogę sobie zaliczyć do e, zaliczonych, ponieważ tak długo jeszcze nie grałam. Nadal zostaję przy tym, że to fajnie, że to zostało wprowadzone, mimo że jest takie trochę mało przydatne do naszej rozgrywki. Ale na przykład jak ktoś robi jakieś historie czy coś, albo jakieś teledyski nagrywa, to zawsze ten tryb pierwszoosobowy jest taki bardziej realistyczny. O, tak, tak sobie podsumuję. Więc e, ten film był taki eksperymentalny, tak chciałam to sprawdzić, e, zobaczyć razem z wami. E, dziękuję wam bardzo gorąco za oglądanie. Zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę, a ja się z wami żegnam. Cześć!